Tam, tam, taram, tam, tam, taram, taram. Cześć. Witam Was w odcinku zamiast może od razu napiszę, że nagrywam. Chciałam wam pokazać dwie takie sytuacje. Nagrywa powietrze. Kurczę, aha. Słuchajcie, pisały do mnie dwie osoby. Kurde, sobie wam pokażę. Popatrzcie, co ona mi pisała. Bo to było konto mojej naj. Oczywiście na MSP. Hej YouTube. Hej YouTube. Dobra, trzy osoby są. Po prostu nie kliknę. Ej. Pozdrawiam Ptysia, wykrzyknik 900. Jeszcze ją pozdrawię. A to jest ta Ptysia. Bardzo ładna Ptysia. Pozdrawiam Słodka Kruszynka 2004. Pozdrawiam Tacina 222. Nie będę się wygłupiać, ale ogólnie chcę wam pokazać takie coś, bo to konto było moje naj, ale na mnie się włamała hakerka i popatrzcie, ona tak coś do mnie napisała. Mogę ci zrobić look, jak mi się twoje rzeczy podobają, a ty mi powiesz, który mi możesz dać. Nie daję moich ciuchów. A dałeś te rzeczy z listy, co miałeś dać. Nic ci nie miałam dać. Chyba ci się coś pomyliło. Jeszcze iPhone. Ja ją lubię, tylko nie chcę się z niej nabijać. O Jezu, jakie dziecko. Tylko chcę po prostu pokazać. Będziesz moim dzieckiem na MSP. Nie, bo tak się bawią maluchy, a ja nie mam 10 lat. Nara. Pa, dzięki, że się rozumiem. No, pa. Jezu, jak ja jestem chora, znaczy w sensie wiecie, że w ogóle smarkam, pikam, tak dalej. Przepraszam was, ale nie chcę dać pauzy, ponieważ boję się, że znowu coś zabroję. Słuchajcie, za niedługo znowu będę musiała zmienić pokój. Nienawidzę zmian pokoju. Po pierwsze mam bardzo dużo lagów, bo no jak to mam znajomych. Ogólnie i tak usuwam dużo znajomych, usunęłam z małym levelem. Ale myślicie, że pomaga? Popatrzcie, jakie już mam lagi. Lagi strony to się powinno nazywać.
Dziś chciałam z wami zrobić trochę taki inny odcinek, bo chciałam zrobić go z Momio. Tak, gram w Momio, ponieważ lubię tą bardzo grę. Lubię tą grę, słyszycie, grę. I ogólnie jest spoko. Jest ta bardzo fajna gra i w ogóle i... Nie. Idę na Momio nagrywać, napiszę. Dobra, że napisałam, co mi tam szkodzi, słuchajcie. Okej. Wait. O Jezu. Lol. Zarobię się, bo ja mam, słuchajcie, ja mam dwa konta, ale wezmę na to, które dzisiaj stworzyłam, bo ja mam jeszcze konto niebiesko oka. Tak. Co słychać? Dobra, spoko, bo ja tutaj wiem, kto gra w Movie Star Planet. Było 11 wiadomości i teraz właśnie się trochę boję popatrzeć. Uff! Jest! Jest nadal 11 wiadomości. Nikt mi nie napisał. No, to jest ta, którą zaprosiłam, bo tu muszę zapraszać je. Na szczęście mam VIP. Mam VIP, lala, ja mam VIP. I ogólnie wyglądam tak. Pokażę wam jeszcze moją garderobę. Jezus. Czemu myślicie, że mogę wyświetlić? Dobra, mam ten strój. Z bluzek to mam tą jedną. Z spódniczek nic. Spodnie to mam, wiecie, takie szelki. Buty to mam te. Tu nie mam nic. Włosy to mam trzy pary aż. W sumie te mi się bardziej podobają, ale te sobie dzisiaj kupiłam, więc nie będą te szminki. To mam też jedną taką szminkę mam. Więc tak, jeszcze tu mam cerę. Cerę to sobie możemy zmieniać dowolnie. Ogólnie oczy to też mogę sobie zmieniać, ale chyba też można kupować, słyszałam o tym. Słuchajcie, tu nie mam nic, to mam wszystko już odblokowane.
Bardzo fajnie, cieszę się. Co to jest? Słuchajcie, a co to jest? Co to jest właśnie? <laughs> Szczerze. I to mam tyle tego z tej garderoby. Może popatrzmy. Aha, i pokażę wam mojego zwierzaka. Jeżeli ktoś nie ma zwierzaka, to może pokażę, jakie są gry. Tak. Bob's Moves to jest takie, wiecie, jak to powiedzieć? No jak to się nazywa? Memory, no, memory, przepraszam, to jest. Trzeba tu mieć bardzo dobrą pamięć. Ja tu raz trafiłam na bombę. Nie chcę mi się już to grać, słuchajcie, ale dobra, zagram już. Co to jest? To jest ryba. Ej! Serio? Ej, co ja powiększyłam? Przepraszam. Ej. Przepraszam was, naprawdę jestem chora. Jezu, zwierzę, Jezu, zwierzę. Co ja tak zaklenię? Dobra, ale ładny delfin. Kot. Nie! Wiedziałam. Co to takie kliknęłam? Bo to tu... Nie, się nie zabiłam. Bo im tego to są trudniejsze, wiecie. Bez bomby jest. Runda ósma. Nie! Spoko. Znać pan. W sumie mi się bardzo ta gra podoba. Więc słuchajcie, dzisiaj za pierwszym nie zrobiłam. Słuchajcie, co teraz? Halo? Bo mi się coś zawiesiło, co nie?
Ło, ło, ło. Graj. Teraz może w tą drugą grę. Ja w nią nie gram, bo słuchajcie. Bo ja nie wiem. Tak, no. He. Ale łatwizna. Chyba to jest najłatwiejsza gra, słuchajcie. A, są bomby. Ej. Ej. Daj mi się tutaj złapać. Ja tu jestem najważniejsza. O Boże, za dużo tych zegarów tak tego. Ło. Ej! No tak. Boże. Ile tutaj punktów można zarobić. Zarobić punkty. Ale powiem wam tak szczerze, że naprawdę to trzeba uważać, żeby się tak nie pomylić. Słuchajcie. Ło, już nagrywam 11 minut. Słuchajcie, potem już będziemy kończyć na bombę. I ja będę kończyła już z wami, ponieważ chciałam wam tylko pokazać moje momio. Więc ja kończę. Papatki!